Usiądź wygodnie lub połóż się, a następnie zamknij oczy. Weź 5 głębokich, spokojnych wdechów i wydechów przez nos, koncentrując się na procesie oddychania. Zaproś w myślach do tej medytacji swoich przewodników, anioła stróża i inne anioły i archanioły. Jeśli potrzebujesz uzdrowienia, zaproś archanioła Rafała. W wyobraźni zobacz liczbę 3. 3 to poziom Twojego umysłu. Na tym poziomie jesteś w pełni świadomy swoich odczuć i myśli. Uświadom sobie ich obecność. Pozwól im płynąć. Możesz je świadomie wybierać. Poczuj, jak rozluźnia się Twoja głowa, skronie, czoło, skóra pod włosami, Twoje oczy, jak puszcza napięcie w Twojej szczęce. Twoja twarz jest całkowicie rozluźniona. Zobacz, jak kryształowo-białe światło wchodzi przez czakrę korony i rozświetla wszystkie narządy Twojej głowy. Rozpuszcza napięcia, wypełnia całą głowę. Twoja głowa jest lekka i swobodna, nie ma w niej żadnych napięć. Poczuj to.
Teraz wyobraź sobie, że wsiadasz do windy, która zjeżdża w dół. I zobacz w wyobraźni cyfrę 2. Cyfra 2 to głębszy, zdrowszy poziom umysłu. Rozluźniają się Twoje barki, rozluźnia się Twoja szyja, Twoja lewa i prawa ręka są coraz bardziej rozluźnione. Zobacz, jak piękne, kryształowe, białe światło podąża za Tobą. Rozświetla czakrę trzeciego oka i czakrę gardła. Twoje czakry promieniują pięknym, kryształowo-białym światłem. Rozpuszcza napięcia, oczyszcza stresy, wypełnia całą szyję, barki, ramiona i ręce. Nie ma w nich żadnych napięć. Poczuj to. Teraz zjeżdżasz windą na poziom 1. Jeszcze głębszy, zdrowszy poziom umysłu. Wyobraź sobie cyfrę 1. Piękne, kryształowo-białe światło wędruje za tobą. Rozświetla twoją klatkę piersiową, brzuch, podbrzusze, uda, kolana, łydki i stopy. Twoje stopy są lekkie. Czujesz się tak, jakbyś nie dotykała ziemi.
Rozpuszczasz w świetle wszystkie napięcia, skurcze, oczyszczasz ból. Światło promieniuje z każdej komórki Twojego ciała. Rozpuszczasz się w świetle. Jest to piękne uczucie jedności ze źródłem, jedności z Matką Ziemią, z miłością Ojca Niebo. Jesteś tym wszystkim. Jesteś połączona. Jesteś pełna. Masz poczucie jedności z całym wszechświatem. Jesteś na poziomie serca. Jest to najgłębszy poziom uzdrowienia. Twoje serce promieniuje miłością i wdzięcznością. Widzisz siebie? Jaka jesteś? Czy jesteś silna? Czy twoje ciało jest elastyczne? Czy poruszasz się bez wysiłku? Czy towarzyszy ci ból? Teraz przekreśl ten obraz w swojej głowie grubym brązowym X-em. To nie ty. Tylko ty możesz to zmienić. Jesteś stworzona na wzór i podobieństwo Boga. Twoje dominujące myśli tworzą twoje życie. Mogą je też zmienić. Zobacz siebie. Jesteś w pełni sprawna, zdrowa, wypoczęta, zrelaksowana, szczęśliwa.
Robisz to, co lubisz najbardziej. Biegasz, jeśli lubisz. Pływasz, chodzisz po górach. Żeglujesz, jeździsz na nartach. Możesz wszystko. Jesteś całkowicie zdrowa i sprawna. Poczuj to. Poczuj to tu i teraz. Rezonuj z tym. To się już wydarzyło. Poczuj wdzięczność, całym sercem poczuj wdzięczność, że tak jest. Zostań z tym uczuciem. Energia płynie, uzdrawia, leczy, naprawia. To dokonuje się teraz. Pamiętaj, zawsze bądź świadoma swoich myśli. One stają się Twoim przeznaczeniem. Zapamiętaj swoje uczucia. Kiedy będziesz gotowa, wróć do materialnego świata. Odlicz powoli od 1 do 3. Weź kilka głębokich oddechów.
Poczuj twarde podłoże pod stopami. Poczuj swoje piękne, doskonałe, elastyczne ciało. Jesteś teraz w pełni zrelaksowana, a Twój proces uzdrowienia właśnie się rozpoczął. Kiedy będziesz gotowa, otwórz oczy. Przywołuj obraz zdrowia w każdym momencie dnia.